Nie wiem, czy naprawdę i czy ja nie mam omamów, że siedzi przed nami Julia Wieniawa.
Nie masz. I tak też zresztą nazywa się płyta, którą trzymasz.
A, nie było to specjalnie.
Ty przebiegła lisico.
<laughs> Omamy. No, nowa płyta, drodzy Państwo, wreszcie, po prostu wreszcie dla wszystkich fanów i tych, którzy za chwilę staną się fanami. Wreszcie jest ta płyta. Co się stało, że ona się wreszcie pojawiła, Julia Wieniawa?
Tak. Po tylu latach, wiem, to trochę trwało, ale musiało dojrzeć po prostu we mnie i myślę, że to jest dobry czas, bo gdybym wydała ją kilka lat wcześniej, to myślę, że nie byłaby tej jakości, jakiej jest teraz. No i jestem co? Bardzo podekscytowana. Nie wiem, czy zauważyłaś, że płyta jest 3D.
No właśnie.
Wow.
<laughs> Okładka jest ruchoma.
Przepraszam, zauważyłam, że płyta jest 3D.
Ale ty raz na jakiś czas tak sukcesywnie...
Na okładce, na okładce.
Na okładce.
Tak, to o tu. Mhm. Tak.
Poczekajcie, pokazuję,
Musisz tak, o sobie.
Sukcesywnie
pokazuję, pokazuję.
Góra, dół, góra, dół.
wypuszczałaś kolejne single, aż w końcu te single uzbierały się, rozumiem, na cały materiał.
O, brawo. <laughs> Właśnie nie do końca, bo <clears throat> materiał na tej płycie jest dosyć świeży. Znajdują się też utwory, które <laughs> są mniej świeże,
Nie świeże?
Mhm.
w sensie, które już wyszły wcześniej. Najstarszy ma już tam z 4 czy 5 lat nawet, ale tak to są to utwory, które zrobiłam w przeciągu dwóch mniej więcej lat. Tak naprawdę pandemia mnie trochę do tego przekonała, żeby wreszcie usiąść w studio i dokończyć to swoje dziecko w postaci płyty.
Kto pisał teksty, muzykę?
Różne osoby, ponieważ w ogóle jest to płyta dosyć taka eklektyczna i zrobiona z różnymi producentami, różnymi tekściarzami. Za teksty odpowiada Arek Kłusowski, parę utworów, a drugą część płyty, czyli parę takich najświeższych utworów, które najbardziej we mnie rezonują, napisała Kasia Lins, którą też serdecznie pozdrawiam z tego miejsca, jest świetną poetką. A jeżeli chodzi o produkcję muzyczną, to pracowałam z Maćkiem Sawochem, z Wojtkiem Urbańskim i z Kubą Karasiem. Więc to była taka długa droga, ale wreszcie jest.
A co chcesz opowiedzieć światu tą płytą?
<clears throat> Myślę, że tą płytą można, słuchając tej płyty, można mnie troszkę lepiej poznać. Jest to pierwszy raz, gdzie tak się uzewnętrzniam, tylko w sposób taki artystyczny. Śpiewam tam i o rzeczach z przeszłości, różnych emocjach, uczuciach czy relacjach, które nosiłam ze sobą wiele lat. Dlatego mówię, że ta płyta jest zarówno końcem, jak i początkiem, bo w pewien sposób rozliczam się z tych emocji dawnych, ale też mówię o tym, co jest teraz, co buzuje we mnie właśnie w tym momencie.
A czy teraz przełożysz szalę bardziej na śpiewanie i mniej cię będziemy widzieć na ekranie, czy...
Ale po co te szufladki?
<laughs> Właśnie.
A czy ja ciebie
Po co, po co, po co?
<laughs> Zgadzam się.
pytam? A czy ja ciebie pytam?
Ale ja od razu tu siedzę i se komentuję.
Zgadzam się, aczkolwiek to jest też dobre pytanie i pierwszy raz <laughs> jestem w stanie na nie szczerze odpowiedzieć, że w ogóle stawiam teraz na muzykę i nawet chyba wolę tę sferę muzyczną, bo czuję tutaj większą wolność artystyczną.
A widzisz? A widzisz?
Mogę robić, co chcę, po pierwsze. Po drugie, mogę być sobą.
Bo jednak <clears throat> w filmach zawsze kryję się za rolą i ktoś prowadzi mnie, jak mam być, jak mam mówić i tak dalej.
Mhm.
A tutaj mogę opowiedzieć własną historię i aktorsko też wyżywam się we własnych teledyskach. Zapraszam zresztą do zobaczenia ich, bo każdy jest zupełnie inny i w każdym teledysku jest nowa moja odsłona. Ale też to nie jest tak, że się zamykam totalnie na aktorstwo i że to już jest koniec, bo też zresztą Tak, nie, ja po prostu też lubię ten zawód, ale rzeczywiście teraz głównie stawiam na muzykę, bo to jest bardzo, bardzo absorbujące, koncerty i tak dalej, to wszystko jest czasochłonne.
Świat ci nie pozwoli. <laughs> Wiesz, zapytałam, bo w przerwie, jak były próby twoje, to patrzyliśmy razem na ciebie i widziałam w ogóle, że ty jesteś po prostu, odpływasz tam, że to jest w ogóle jakaś po prostu twoja
Tak,
Tak.
transcendencja.
trans, trans, tak.
Tak, że to jest taki <laughs> trans, dlatego widziałam przyjemność, tak sobie pomyślałam, że może to jest taki czas, w którym będziesz się tu realizować bardziej.
Dokładnie tak, stawiam na muzykę, bo tutaj czuję jeszcze większą satysfakcję i w ogóle koncertowanie, bo dopiero zaczęłam koncertować, jest w ogóle nieporównywalne do niczego. Nawet teatr mi tego nigdy nie dał, bo to jest taka instant reakcja. Tu i teraz ludzie mówią, że jest super, wiesz, że klaszczą, krzyczą, znają twój tekst, który śpiewasz na pamięć, śpiewają razem z tobą i nawet jak piosenka się skończy, ja się po prostu uśmiechnę, to oni od razu reagują, więc to jest niesamowita adrenalina, taki rollercoaster emocjonalny, także kocham to.
No właśnie, jaką dostajesz reakcję? Mhm.